Witajcie, smakosze! Dzisiejsze danie z łososia to łosoś w sosie śmietanowym z kurkami. W pierwszej kolejności łososia muszę odfiletować. Zacznę od tego, że odetnę mu głowę i ogon. A zrobię to w ten sposób, że natnę tutaj. A że nie mam specjalnie siły, więc posłużę się tasakiem i uwaga, młotkiem. W ten sposób bardzo łatwo przecina się kręgosłup. Ogon i głowa nie będą mi dzisiaj potrzebne. Teraz natnę rybę wzdłuż kręgosłupa. I gotowe. Do naszego dzisiejszego dania z tego fileta muszę jeszcze ściągnąć skórę i oczywiście odciąć płetwy. Trzeba delikatnie podcinać i podrywać skórę, uważając, żeby nie zniszczyć mięsa. O, i gotowe. Teraz pokroję ten filet na porcje.
I umyję go pod zimną wodą, dlatego że po ściąganiu skóry zostało na desce troszeczkę łusek. Rano byliśmy na grzybobraniu. Oto nasz plon. Dlatego postanowiłam dzisiejszego łososia zrobić właśnie z kurkami. Do sosu śmietanowego z kurkami będę potrzebowała oczywiście kurki, masło, śmietanę, bulion drobiowy już ostudzony, pietruszkę, cebulę i potem ewentualnie do smaku jarzynkę. Oczywiście wszystkie składniki i opis, w jakim wykonam to danie, podaję w opisie pod filmikiem. Teraz przyprawię łososia. Łososia posypię z obydwu stron solą oraz pieprzem i skropię sokiem z cytryny. Tego soku wycisnęłam mniej więcej z jednej trzeciej cytryny. I teraz odstawię do lodówki na czas przygotowywania sosu. Posiekam sobie teraz na drobno cebulę oraz pokroję kurki, bo takie duże troszeczkę byłyby za wielkie w, w sosie. Więc te duże pokroję na mniejsze kawałki, a te drobniutkie zostawię w całości. Kurki oczywiście zostały wcześniej oczyszczone i umyte. Te drobne kurki zostawię w całości. Teraz kurki przesmażę na maśle. Na rozgrzane masło wrzucam kurki i przesmażę je przez kilka minut. Kurki są grzybami twardymi, więc zajmie to około dziesięciu minut. Do rondelka wrzucam masło i na spienione masło wrzucam łyżkę mąki. Dokładnie mieszam i jak mąka się dobrze upraży, wleję tutaj przestudzony bulion.
Wyłączam grzanie i czekam, aż sos zgęstnieje. Odstawiam na bok i zajmuję się dalej kurkami. Kurki się już dobrze usmażyły, przerzucam je teraz do sosu. Wspaniale pachną, a na masełku po smażeniu kurek przesmażę teraz cebulę. Cebulka się zrumieniła, dodam ją teraz do sosu. I tak na wolnym ogniu będzie się ten sosik powolutku dusił. A my teraz postawimy patelnię na rozgrzany palnik i za chwilę będę smażyć łososia. Na patelnię wlałam oliwę, jest już rozgrzana, więc kładę teraz kawałki łososia. Będę je smażyć po kilka minut z jednej i z drugiej strony. Kawałki łososia są dosyć cienkie, więc smażenie jest bardzo krótkie. Łosoś dochodzi, więc można dokończyć nasz sos z kurkami. Dodaję śmietanę, dwie spore łyżki oraz posiekany koperek. Posmakuję. Dobry, ale troszkę mało słony. Dosypię odrobinę jarzynki i pieprzu. Mm, teraz jest pyszny. Łosoś gotowy. Zdejmujemy i zaraz możemy podawać.
Na każdy kawałek łososia polewam odrobinę sosu śmietanowego z kurkami oraz przybieram gałązkami zielonej pietruszki. Łosoś jest bardzo smaczną rybą i mam nadzieję, że w sosie śmietanowym z kurkami będzie smakował wyśmienicie. Mm. Jest idealny, delikatny, a sos kurkowy mm, przepyszny. Wszystkim gorąco polecam takie danie i wszystkim życzę smacznego.